Jednym z najbardziej zaczarowanych miejsc Nowej Soli jest wzgórze zwane Wzgórzem Siedmiu Życzeń. Oczywiście poniżej delikatna, nowosolska, malutka Aleja Gwiazd, ale widok z tarasu zapiera dech w piersiach. Fantastycznie widoczne zakole Odry. Droga stąd wodna biegnie pięknymi meandrami, a widok jest zapierający dech w piersiach. Ja w tym momencie znajduję się na słynnym Mostku Zakochanym. Jeśli jeszcze nie macie swojej kłódki zapiętej na moście Zakochanym w Nowej Soli, koniecznie musicie to naprawić. Dzisiaj z nami jest Łukasz Kozłowski z Odry dla Turystów, naszego partnera, z którym realizujemy rejsy po Odrze. To jedna z naszych największych wycieczkowych atrakcji. Serdecznie Was do tego zapraszamy. A tutaj nasz cały team, który dzielnie obraduje nad kolejnymi wakacyjnymi pomysłami. Uwaga! Hello! Specjalnie dla LubuskielOVE Mariusz Grabowy.